Spójni meczu, który zapowiadał się jako jedno z najciekawszych spotkań pierwszej kolejki pierwszej ligi koszykarzy. W najciekawszym, w innym, bardzo ciekawym, jednym z najciekawszych spotkań już zakończonym MKS Dąbrowa Górnicza wygrywa z AZS-em Kutno 80-77. Gospodarze tam wyszli z opresji. Zobaczymy, czy tutaj we Wrocławiu będzie podobnie. Póki co niemal przez całą pierwszą połowę prowadzili zawodnicy ze Stargardu Szczecińskiego. Jak będzie dalej, zobaczymy. Zaczął Śląsk Wrocław w białych strojach, przypomnę, Spójnia w strojach czerwonych. Pierwszy rzut Adriana Mroczka-Truskowskiego niecelny i jeszcze przewinienie Radosława Chyżego, który nieprzepisowo powstrzymywał kontrę wyprowadzaną przez Tomasza Stępnia.
Po raz drugi faulował Radosław Chyży.
Ale to oczywiście pierwszy faul w tej kwarcie i tylko piłka z boku dla zespołu Spójni. Tomasz Stępień z numerem 18, z piątką Karol Szpyrka, z numerem 14 Wiktor Grudziński, z numerem 12 Arkadiusz Soczewski i z numerem 8 dzisiaj jeszcze Hubert Pawian. To piątka zespołu Spójni Stargard Szczeciński, a w zespole Śląska Wrocław Tomasz Ochońko numer 6, z numerem 12 Adrian Mroczek-Truskowski, z numerem 21 Paweł Kikowski, z ósemką Radosław Chyży i z numerem 7 Kamil Sulima. Zobaczmy, jak Spójnia rozegra tę akcję. Znakomite zagranie pod kosz Soczewskiego do Grudzińskiego, ten niestety pudłuje, no i tylko jeszcze jedna szansa dla zespołu Spójni. Teraz faul, ewidentny faul Radosława Chyżego.
Trzecie przewinienie Radosława Chyżego.
No i będą rzuty wolne, które póki co goście egzekwują całkiem skutecznie.
Adam Parzyk zdobywa swój 12. punkt.
Hubert Pawian, przepraszam, Adam Parzych dwukrotnie celnie na linii rzutów wolnych i 44-49.
Kolejne przewinienie zespołu Spójni. Sporo, sporo tutaj tych przewinień gwiszczą sędziowie.
Po raz czwarty faulował Wiktor Grudziński.
Ale czwarte przewinienie Wiktora Grudzińskiego, a więc kolejny wysoki gracz po Arkadiuszu Soczewskim, który ma problem z faulami. Tym razem jeszcze czwarte przewinienie Radosława Chyżego i on zmieniony przez Przemysława Hańcza.
Czwarte przewinienie Radosława Chyżego i na boisko zastąpi go Przemysław Hahn.
49-44, minuta 17 sekund gry w tym spotkaniu za nami.
Mamy też zmianę w drużynie Spójni Stargardu Szczecińskiego. Na boisko wejdzie Łukasz Ratajczak.
Minuta 17 sekund gry w tej kwarcie oczywiście za nami i kolejne zmiany. Łukasz Ratajczak za Wiktora Grudzińskiego w drużynie Spójni. Potrzebna jeszcze chwila na wytarcie parkietu. Ja korzystając z tej przerwy dodam, że póki co w zespole Spójni Stargard Szczeciński najciekawiej statystycznie prezentuje się Tomasz Stępień, 10 punktów, 6 zbiórek i 2 asysty. 10 punktów ma także Adrian Parzych, 9 punktów Arkadiusz Soczewski, który jednak siedzi na ławce, gdyż złapał już 4 przewinienia. No i już zespół Spójni. Parzych. Parzych będzie grać chyba 1 na 1 z Mroczkiem Truskowskim, ale strata piłki. Ochońko do Mroczka Truskowskiego, ale wstrzymuje tę akcję rozgrywający zespołu Śląska już spokojnie Tomasz Ochońko. Ochońko. Uratowali piłkę wrocławianie, tylko 7 sekund do końca akcji. Kikowski za 3 niecelnie, no i piłka dla Spójni, bo poobijała się od konstrukcji kosza. Porównując statystycznie obie ekipy, jeszcze kolejne ciekawostki. W zbiórkach idealny remis 16-16, ale już w asystach zdecydowanie lepiej prezentuje się Spójnia. 11 asyst wobec tylko 4 Śląska Wrocław. Podobna liczba strat i przechwytów. 2 bloki Śląska, ani jednego bloku Spójni Stargard Szczecińskiej, a póki co ruchoma zasłona Łukasza Ratajczaka i strata zespołu Spójni. Kolejne przewinienie w ataku Stargardzian, 49-44, tylko 2 punkty w tej kwarcie.
Trzeci faul Łukasza Ratajczaka.
Po 2 minutach i 10 sekundach gry tylko 2 punkty Spójni i 5-punktowe prowadzenie tego zespołu. Porównując inne statystyki w faulach, oczywiście, co nie trudno zauważyć, lideruje Spójnia, 14 przewinień wobec 11 Śląska Wrocław. W skuteczności rzutów Minimalnie lepsza Spójnia, 71% za 2 przy 67 Śląska Wrocław. 4 na 8 z dystansu i 2 na 12, 4 na 8, na 8 Spójni i 2 na 12 Śląska to statystyka rzutów z dystansu. No i zobaczmy, cóż w tej akcji pogra Śląsk Wrocław. No nie pograł, bo sędziowie znów dopatrzyli się przewinienia. Tym razem faulował
Czwarte przewinienie Łukasza Ratajczyka i Napastnikiem zastąpi go Hubert Fabian.
Łukasz Ratajczak. No i to już jego czwarty faul, a więc coraz mniej ciekawa sytuacja z podkoszowymi graczami Spójni. Ledwie 23 minuta spotkania, trzech z nich ma już 4 przewinienia. No i w tej sytuacji muszą mocno uważać zawodnicy gości. Za 3 punkty Adrian Roszek-Błyskowski. 49-47 dla Spójni i tylko dwa oczka przewagi tego zespołu. Teraz Stępień bardzo ładnie i przy tej próbie minięcia faulowany przez Kikowskiego będzie piłka z boku dla zespołu Spójni.
Trzecie przewinienie Pawła Kikowskiego.
Kibice Śląska Wrocław mocno tutaj dopingują swój zespół, ale reszta hali no, dość niemrawo włącza się w ten doping, bym powiedział. Ale też Śląsk nie daje powodów specjalnie do jakiejś wyjątkowo wielkiej radości. Choć oczywiście w takich sytuacjach pomoc kibiców jest bardzo istotna. Tomasz Ochońko, Przemysław Heinz, Kikowski. Kikowski z półdystansu. Niecelnie. O, słabo, słabo dziś gra Paweł Kikowski. 33%, właściwie 28% w rzutach za 2 i 50% w rzutach za 3. Jedna z dwóch prób trafionych Pawła Kikowskiego. Parzych. Parzyk chyba faulowany, ale znakomicie znalazł teraz Soczewskiego, który wywalczył faul pod koszem i powinny być... Nie, nie było tam jednak faulu, był czysty blok, a więc tylko piłka z boku dla Stargardzian. Arkadiusz Soczewski trochę
Boisko
niezadowolony, ale jeszcze jedna szansa na zdobycie punktów przed ekipą ze Stargardu Szczecińskiego.
Hubert Figursko.
No i fantastycznie w ostatniej sekundzie akcji Soczewski pokazuje klasę, zdobywa swoje kolejne punkty. No i trzeba przyznać, że dziś jest naprawdę jasnym punktem w ekipie gości.
Teraz sygnalizował faul w ataku, sygnalizował trzymanie ze strony Sulimy, ale nie ma gwizdka, jest piłka dla drużyny Śląska. 13 sekund na akcję tej ekipy. Tomasz Ochońko.
Piąte przewinienie Arkadiusza Soczewskiego opuści
Piąty faul Arkadiusza Soczewskiego. No i powoli wyczerpują się zasoby kadrowe, podkoszowe zasoby kadrowe Spójni Stargard Szczeciński. 51-47. Szkoda, szkoda, bo Soczewski był naprawdę wyróżniającym się zawodnikiem tego meczu, a już w 24 minucie musi opuścić parkiet z powodu 5 fauli. 4 punkty przewagi Spójni, 51-47. Fantastycznie znalazł tam pod koszem Diduszko Sulima, ale Sulima faulowany stanie na linii rzutów wolnych. Obie drużyny mają już wyczerpany limit przewinień, każde kolejne karane, więc rzutami wolnymi. I Sulima dwukrotnie na linii rzutów wolnych. Pierwszy rzut wolny celny. I jeszcze raz zawodnik znany z gry w wielu klubach, bo pamiętam go jeszcze z występów w barwach Legii Warszawa sprzed 10 lat. Doświadczony gracz, który na pewno wiele wnosi do gry pod koszem Śląska Wrocław. A tymczasem już Stargardzianie 51-48. Tomasz Stępień 1 na 1. No i blisko powodzenia, ale jednak rzut niecelny zabrał Heinz i już przy piłce Ochońko. Ochońko do Sulima, ale wcześniej przewinienie w ataku. Nieprawidłowo radził sobie z zawodnikami gości Sulima. No i widać, przydały się te protesty we wcześniejszych akcjach, choćby Arkadiusza Soczewskiego. Sędziowie wreszcie dopatrzyli się nieprawidłowego rolowania w ataku i nie zaliczyli tych punktów Sulimy. 51-48, trochę bardziej defensywna ta trzecia kwarta. Przypomnę, 47-44 do przerwy, a więc tylko 4-4 po 5 minutach gry w tej kwarcie. No i zupełnie nieudany rzut Karola Szpyrki. Reklamował tam, że ostatnie piłki dotykał Ochońko, więc możliwe, że i jemu należała się piłka, ale decyzji sędziów już w tym momencie nikt nie zmieni. Śląsk Wrocław przed kolejną szansą na zmniejszenie przewagi do jednego oczka, a może nawet na wyrównanie strat w tym meczu.
Heinz, bardzo dobry manewr podkoszowy tego zawodnika i 51-50.
Za 2 punkty i 6 punktów na koncie Tomasza
No, muszą poprawić grę w ataku Stargardzianie, bo w obronie nie jest źle, ale atak od pewnego czasu kuleje. Jeśli chcą tutaj utrzymać prowadzenie, jeśli chcą wyjść zwycięsko z tej konfrontacji, muszą trafiać. Póki co będzie szansa na zdobycie dwóch punktów z rzutów wolnych, bo Szczepaniak, doświadczony zawodnik, 31-letni gracz Spójni, wychowanek ŁKS-u Łódź, wywalczył faul i stanie na linii rzutów wolnych, na której często bywa niezawodny.
Trzecia rzucanie dla Tomasza Truskowskiego.
Zobaczymy, jak poradzi sobie Szczepaniak w tej sytuacji. 52-50. I kolejny 53 punkt zespołu Spójni Stargard Szczeciński.
Bartłomiej Szczepaniak.
Tomasz Ochońko. Ochońko. Heinz. Mroczek Truskowski szuka pod koszem Diduszka, ale Diduszko popełnia przewinienie w ataku. Nieprawidłowo tam robił sobie miejsce w tej akcji. No i Tomasz Krasuski, sędzia tego spotkania, odgwizdał kolejny faul ofensywny koszykarzy Śląska Wrocław.
Drugie przewinienie Łukasza Diduszko i zmiana w ekipie WKS-u Śląska Wrocław. Na parkiet wchodzi Tomasz Prostak.
53-54, minuty 30 sekund do zakończenia trzeciej kwarty spotkania i Spójnia Stargard Szczeciński. Teraz bardzo, bardzo ładna akcja gości, ale niestety nieskuteczna. Nie poradził sobie przed chwilą Hubert Pabian. Ale Śląsk także bez punktów i wyprowadzać piłkę będą Stargardzianie. Tomasza Ochońkę zmienia Norbert Kulon, a w zespole Spójni na rozegraniu ponownie Karol Szpyrka i Bartłomiej Szczepaniak. Kamil Michalski siedzi dość długo na ławce, w tej kwarcie jeszcze chyba się nie pojawił. Póki co przewinienie Przemysława Hańcza i kolejna szansa na dwa punkty z rzutów wolnych dla Karola Szpyrki. Karol Szpyrka, jak wspomniałem, wychowanek Kontry Rzeszów, który 2 lata grał w drugoligowym Śląsku Wrocław w rezerwach wówczas ekstraligowego Śląska Wrocław, później wrócił na Podkarpacie, grał w Resovii, Stali Stalowa Wola, w Siarce Tarnobrzeg, z której awansował do Ekstraklasy, później w Polpharmie Starogard Gdański, a teraz w Spójni Stargard Szczeciński. Karol Szpyrka pierwszy raz celnie i jeszcze raz szansa na łatwy punkt z rzutu wolnego.
55-50 po tych dwóch trafieniach Karola Szpyrki. 5 oczek przewagi Spójni. Prostak do Norberta Kulona. Kulon, ale nie ma okazji do rzutu. Nie, teraz z pół dystansu zdecydował się na rzut i trafił. 55-52. A tymczasem przewinienie Norberta Kulona, które tutaj wzbudza sporo protestów sędziów. Oczywiście nie sędziów, lecz kibiców Śląska Wrocław, ale decyzja nieodwołalna i kolejna szansa na łatwe punkty dla zawodników Spójni, konkretniej dla grającego z numerem 5 Karola Szpyrki. 3 minuty 34 sekundy do zakończenia trzeciej kwarty spotkania. 3 punkty przewagi gości. Spójnia Stargard niespodziewanie niemal od początku meczu wygrywa we Wrocławiu ze Śląskiem. Tym razem już 4 punktami. 56-52. I kolejny raz 5 oczek przewagi Stargardzian, 57-52.
Kolejne dwa celne rzuty Karola Szpyrki.
Sporo rwanej, szarpanej gry, ale to wskutek wielu przewinień obu drużyn po przerwie.
Jego miejsce na boisku zajmuje
Przypomnę, już po niespełna 4 minutach obie drużyny wyczerpały limit fauli i każdy kolejny faul karany jest rzutami wolnymi. A tymczasem Tomasz Prostak trafia z półdystansu i 57-54. 10-10 w trzeciej kwarcie spotkania jak dotąd. Zobaczmy, jaka będzie odpowiedź Spójni. Michalski, ale blokowany przez Bartosza Gniewoszka. Odpowiedź Kulon, Norberta Kulona. 57-56. Tylko jeden punkt przewagi zespołu Spójni Stargard Szczeciński. Teraz szarża Michalskiego, no i zdobywa punkty spod kosza. Łatwe punkty Łukasz Ratajczyk. 59-56. 2 minuty 18 sekund do zakończenia trzeciej kwarty spotkania. Prostak nie trafia za 3, zbiera Hubert Fabian. Kamil Michalski. Michalski.
Do Szczepaniaka. Szczepaniak wchodzi pod kosz, nie odgrywa na obwód do Michalskiego, ale ten popełnia prosty błąd, trafił, szkoda,
On trafił piłka na Śląska Wrocław.
bo była szansa znów utrzymać 3-5-punktową przewagę, a tak przed szansą na zmniejszenie strat Śląsk Wrocław.
Podwójna zmiana w drużynie gości. Na parkiet z numerem 16 wejdzie Łukasz Ratajczak i z numerem 18 Tomasz Stępień.
Zmiana w zespole Spójni, za Parzycha powraca Tomasz Stępień, a w zespole Śląska Wrocław z numerem 11 Paweł Bochenkiewicz. Bochenkiewicz z pół dystansu, ale niecelnie, no i zebrał piłkę Hubert Pabian. Trzy oczka przewagi zespołu gości, szansa na zwiększenie tej przewagi. Tomasz Stępień. Stępień szuka zasłony. Szczepaniak. Szczepaniak nie ma pozycji do rzutu. Szczepaniak z pół dystansu nie trafia i nie zabrał także piłki Łukasz Ratajczak. Zebrał ją Paweł Bochenkiewicz. Norbert Kulon. Heinz, manewr podkoszowy, nieskuteczny. Kto zbierze? Tomasz Stępień jeszcze faulowany przez Bochenkiewicza. Będzie szansa dla Spójni na zwiększenie przewagi do 5 oczek.
Faulował Paweł Bochenkiewicz.
59 do 56 dla Spójni Stargard Szczeciński na minutę i 8 sekund przed zakończeniem trzeciej kwarty spotkania i Tomasz Stępień dwukrotnie na linii rzutów wolnych.
Dwa rzuty wolne wykona Tomasz Stępień.
Za pierwszym razem celnie. To już 11. punkt Tomasza Stępnia w tym meczu. I drugi raz także skutecznie Tomasz Stępień. Norbert Kulon już w akcji zespołu Śląska Wrocław. Tomasz Prostak wycofuje do Kulona. Kulon nie waha się, rzuca z dystansu, nie trafia, ale zbierają wrocławianie. Jeszcze jedna szansa przed zespołem trenerów Tomasza Jankowskiego i Jerzego Chudeusza. Norbert Kulon, Paweł Bochenkiewicz, nieskutecznie pod koszem i bardzo dobrze Kamil Michalski. Michalski, Szczepaniak, Hubert Pabian, Tomasz Stępień.
Blisko straty, ale ratuje piłkę Ratajczak. Tylko 2 sekundy do zakończenia tej akcji rzutowej. Wymuszony rzut, niecelny rzut Bartosza Szczepaniaka. Przerywają akcję gości Stargardzianie. 71 do 56. Przepraszam. 61 do 56 dla Spójni Stargard Szczeciński. No i przerwa na żądanie dla Śląska Wrocław, który tutaj nie może przebić się przez szczelną defensywę Stargardzian. Dość powiedzieć, że tylko 12 oczek zdobył w tej kwarcie Śląsk. No, Spójnia niewiele lepiej, bo 14 punktów. 3,8 sekundy do zakończenia trzeciej kwarty spotkania. No i niespełna 4 sekundy, jak wspomniałem, na akcję Śląska Wrocław. 3,8 sekundy do zakończenia trzeciej kwarty spotkania Śląsk Wrocław, w barwach którego najskuteczniejszy do tej pory Adrian Mroczek-Truskowski, 11 punktów, kontra Spójnia Stargard Szczeciński prowadzona przez Arkadiusza Soczewskiego, Tomasza Stępnia i Adriana Parzycha. Oni z dwucyfrowymi zdobyczami punktowymi. Zobaczmy, jak rozwiążą ostatnią akcję w tym meczu wrocławianie. Nie trafia Bartosz Diduszko. No i trzecia kwarta kończy się wynikiem 12-14 dla zespołu Spójni Stargard Szczeciński, a po 30 minutach 56-61 dla gości. Wielka flaga wrocławskiego Śląska, wielka flaga kosynierów wędruje tutaj niemal pod sufit, a my za momencik wracamy na czwartą kwartę spotkania.